Hejo, ja jestem Scout, a przed wami kolejny odcinek naszego po prostu survivalu. Pod ostatnim odcinkiem zrobiliście takie liczby, za co bardzo dziękuję. I chciałbym również zaznaczyć, że została zmieniona miniaturka. Podoba mi się ta nowa, muszę przyznać, że, że jestem całkiem z niej zadowolony. Konkretnie zmienił się napis yy, na miniaturce, bo ten stary, powiedzmy, że był robiony w Gimpie i troszkę czasu zajmował, a nie do końca mi się to podobało. Yy, no, efekt był po prostu mizerny. Tak można to określić, że efekt był mizerny. Natomiast nowy jest już wygenerowany w trzy D i potem wyrenderowany do y, P N G formatu. To myślę, że wygląda lepiej i wygląda tak, nie wiem, bardziej rozwojowo, myślę, na przyszłość. Na samym starcie odcinka chciałbym trochę porozmawiać o planach, które mamy na dzisiaj. Mianowicie yy, potrzebujemy zabezpieczyć villagery, to by nam się przypadkiem yy, gdzieś nie zapodziały, bo jak wiecie, zombie i inne takie niebezpieczeństwa chodzą po tym świecie. Oprócz tego musielibyśmy zdobyć również trochę trzciny cukrowej. I mam plan pójścia jeszcze na wyprawę i znalezienia przede wszystkim yy, znalezienia przede wszystkim Jezus, jak to się... Dżungli. Znalezienia przede wszystkim dżungli. <laughs> Także ja sobie szybko polecę do villagerów. Nie wiem jeszcze, czy zobaczycie to na timelapsie, czy, czy z replay moda. Yy, wziąłbym sobie łóżko, tylko nie chciałbym stracić tych itemów. Zapiszemy sobie koordynaty domku oczywiście. tysiąc trzysta pięćdziesiąt trzy i siedem, i dwieście dwanaście. Okej, musimy wziąć sobie trochę jedzenia. Mamy jeszcze jakieś, jakąś pszenicę? Nie, ale mamy chleb. Do tego potrzebowalibyśmy zbroję, żeby szybko tam w dalekich rejonach się nie pożegnać z naszym kochanym życiorysem. Gdzieś jeszcze miałem tarczę. Dobra, mamy tarczę. Nie mamy nici na łuk, no ale trudno. Trudno się mówi. Dobra, także zrobimy sobie oczywiście nasz secik żelazny. Wiem, że żelazo to nie jest jakiś super materiał do robienia setów, no ale na starcie wystarczy i mamy jeszcze dziesięć żelaza, które możemy użyć gdzieś w trakcie. Dobra, dziesięć mi się wystarczy. Weźmiemy sobie troszkę patyków, zrobimy sobie pochodnie, bo tego mi zawsze brakuje. Okej, postaram się jeszcze w międzyczasie wydobywać węgiel, jak będę biegł. Czy mamy wszystko, czego potrzebujemy? Nie wiem, czy wszystko, ale wezmę sobie jeszcze odrobinę drewna, jakby ja bym gdzieś trafił po prostu w jakieś miejsce, gdzie tego drewna nie będzie. Ale zaczniemy sobie od... Zaczniemy sobie przede wszystkim od zabezpieczenia tych villagerów w wiosce. Okej, zbliżamy się do wioski, więc wznowiłem nagrywanie. Ciekawe, czy tam jest jakieś przejście, czy, czy będziemy musieli budować. Jest przejście nasze. Możecie pytać, po co mi dżungla? Po to, żeby znaleźć bambus. Przede wszystkim bambus i trochę melonów. Melony też się mogą przydać. Zobaczmy, czy, czy w tej wiosce w ogóle coś, coś się uchowało. Tam jednego villagera już widziałem wcześniej.
Okej. Jest dużo łóżek, jest jakaś skrzynka, więcej jedzenia, spoko. Dobra. Jesteś chyba w domku. Tak, jednego mamy w domku. Dwa żelazne golemy, więc ta wioska jest dosyć potężna, można by powiedzieć. Chyba byłoby więcej. Ten jest zielony, to on, on chyba nie jest nam potrzebny, więc nawet go nie będę zabudowywał. Kurde, ładnie ta wioska wygląda. Może dlatego, że mam shadery. Nie chcę bić villagerów, bo nie pamiętam, czy golemy atakują, jak się je uderzy. W sensie, czy, czy golemy atakują, jak się uderzy villagerów. Nie jestem dumny z tego, co zrobiłem. <laughs> No. I wa- właśnie o tym mówiłem. Właśnie dlatego nienawidzę zabezpieczać villagerów. To się zawsze tak kończy, że ten villager sobie gdzieś ucieknie. O, i teraz wraca na to miejsce. Okej. Zróbmy sobie taką wieżę, żeby było wiadomo, że on jest tam zamknięty. I dajmy mu tam pochodnie, żeby na pewno mu się nic nie stało w chwili, kiedy będzie tam zamknięty. Potrzebowalibyśmy w optymalnym rozrachunku trzech. No zgaśmy ten pożar, zanim się rozprzestrzeni. Też nie powinien, bo tu nie ma za bardzo gdzie. Potrzebowalibyśmy trzech. W sensie teoretycznie dwóch, ale jakby jednemu coś się stało w drodze później do naszego domku, to fajnie by było, żeby, żeby, żeby jednak mieć jednego zapasowego. No bo wypadki się zdarzają. Okej, mamy zabezpieczonego już trzeciego. Teoretycznie mógłbym ich zabezpieczyć trochę więcej. I chyba tak zrobię. Mamy zakopanych dwóch obok siebie. Oczywiście tamten, co zakopałem go przed chwilą, tego nie było widać na nagraniu, również ma postawioną pochodnię. Dobra, idź, idź w jakiś teren, gdzie ja będę w stanie cię faktycznie zakopać. No ale stań na chwilę. No właśnie. Rany, nienawidzę tego procesu. No i co? No i trafiłeś do tej dziury. Tak strasznie? Wydaje mi się, że nie. Okej, postawiłem sobie również tutaj pochodnie, żeby nie było. Teoretycznie im więcej, im więcej ich y, zapakujemy, tym lepiej. Tym bezpieczniejsi będziemy. W teorii. No właśnie. A ja bym... Ja bym chciał, żeby wszedł do tej dziury, to nie wejdzie, ale... O! Może teraz się uda?
Okej, udało się. Oj, przepraszam pana. Okej, cyk. Pochodnia, żeby na pewno się tam nic mu nie stało. I z tego co widzę, mamy tutaj również owce. Ja sobie oczywiście wezmę, zrobię nożyce. I moglibyśmy się przespać, więc może deszcz minie. Dobra, wziąłem tą wełnę. Okej, prześpijmy się i zaczekamy na koniec y, burzy. Może się uda tak do tego doprowadzić, że się skończy deszcz również. Niestety się... A, udało się. Fajnie. Dobra, wezmę sobie y, owce, biorę przede wszystkim dlatego, żeby ewentualnie móc przespać noc, bo podróżowanie w nocy powiedzmy, że nie jest moim y, idealnym planem na tę podróż. Jesteśmy w stanie zabrać? Jesteśmy. Okej, dobra. Lecę, nie przedłużając, nie wiem, timelapsik czy coś w tym stylu.
No i tak oto myślę, że nasza podróż powoli dobiega końca. Oprócz tego, że znaleźliśmy villagera górnika. No nie powie-, no nie powiecie mi, że on nie postawił tutaj chaty tylko po to, żeby wydobywać takie złoża. Wygląda to naprawdę epicko. Aż sobie screena sobie jakieś do miniaturki z paru różnych kątów.
Ok. Yy, zostało mi jeszcze tylko zdobyć krowy. A skoro kończą mi się jabłka, to fajnie, bo nie będę musiał ich dużo wyrzucać. A tutaj jest jeszcze piasek, który również mógłbym sobie zebrać, bo się na pewno w przyszłości przyda. Także ja sobie te jabłka wyrzucę. Yy, wezmę sobie szybko piasku ze stack. No i tylko na stack mi starczy miejsca w ekwipunku. No i wracam. Mam wszystko, co chciałem i nawet więcej. Mam sadzonki prawie wszystkich drzew w Minecrafcie występujących. Oprócz Dark Oak, no ale zapomniałem. Zresztą i tak nie miałbym miejsca, więc musiałbym się którejś z tych sadzonek pozbyć. Yy, Jak widzieliście na namorzynach miałem mały problem. Jakby zapomniałem, że, że sadzonką jest to. Myślałem, że te drzewa mają swoją własną sadzonkę. No dawno się już namorzynami nie bawiłem. Musiałem przeczytać w internecie i jak widzieliście, tam zacząłem niszczyć liście, czekając aż wypadnie mi sadzonka. No jak się okazało, sadzonka nie wypadnie, bo to jest po prostu sadzonka. To, to co zebrałem. Oprócz tego zacząłem też zbierać skórę na enchant, bo stwierdziłem, że może się przydać. Także jak będę widział jakieś krowy po drodze, to jeszcze się nimi zajmę. No i można wracać do domu. A tak, swoją drogą mówiłem o rzeczach, które wziąłem i które chciałem zdobyć, ale ogromny las bambusowy. A zapomniałem powiedzieć o kaktusach. Fajnie, że znalazła się ta pustynia, specjalnie y, poświęciłem tutaj więcej czasu jej szukając. No, zajęło to szukanie, tak bez, bez bawienia się w golenie owiec, żeby zdobyć trochę wełny, to zajęło to mniej więcej pół godziny. No i oczywiście zbieranie sadzonek, bo jakby sadzonki nie były moim priorytetowym celem. Fajnie, że są. Fajnie, że udało mi się y, zdobyć kolejne źródło sensownego drewna, aczkolwiek nie było to tak potrzebne. Po prostu wziąłem, bo akurat miałem po drodze i mogłem, mogę w tych terenach już przez dłuższy czas nie być, chociaż i tak wydaje mi się, że zrobię sobie tutaj po prostu jakieś przejście netherem lub wykopię tunel, który będzie szedł najzwyczajniej w świecie w tą stronę. Żeby w przyszłości nie mieć z tym problemów. Dobrze też się złożyło, że znalazłem bagna, bo dzięki temu, że znalazłem bagna, będę miał po prostu łatwy dostęp do slime balli. Ja wiem, że da się sprawdzić slime chunki, sam robiłem tutorial z farmy slime balli, więc jeżeli nie widzieliście tutoriala z robienia farmy slime balli, to zapraszam. Jak nie zapomnę, to wam gdzieś podlinkuję, w każdym razie jest na kanale. No i cóż, postaram się znaleźć jeszcze jakieś krowy. Jeżeli to się nie uda, to po prostu wrócę do domku i te krowy w innym terminie zbiorę. Wiecie co? Miałem już nie nagrywać do momentu powrotu do domu, ale znalazłem y, Lush Cave'a i chyba się do niego przejdę, bo jest mi potrzebny w bardzo konkretnym celu, o którym może usłyszycie w jednym z przyszłych odcinków. Natomiast uważam, że skoro już tu jesteśmy, to przejście się do niego to jest mus po prostu w tym momencie. Bo do domku mi jeszcze zostało jakieś dwa tysiące bloków. Mam nadzieję, że się Się nie zdezintegrujemy przy okazji. Okej. Okay. A co tam się... Co tam, co tam zginęło? Ryby tropikalne. O nie! Dobra. Idę stąd. Ale ogromny lush cave. Ona biegnie za mną. A nie chciałbym dostać trucizny. To się może źle skończyć. Dobra, idziemy na nią. Okej. Pięknie. Um, ale chyba, chyba w tym cave'ie nie ma tego, czego szukam. Szukam generalnie rzecz ujmując dripstone'a. Ja cię pierdzielę. Sam, same moby wszędzie. I, i jeszcze te moss bloki by mi się przydały, tak generalnie. Okej. Wywalmy patyki. Patyków nigdy, nigdy za wiele, ale z drugiej strony to ich mamy. Nie jesteśmy w stanie już generalnie walczyć nawet, więc chyba że łopatą. Dobra, ważne, że mamy moss bloki. Spróbujmy, spróbujmy sobie pójść tam. Może się znajdzie jakiś dripstone. No nie ukrywam, bardzo jest mi potrzebny do jednego projektu w przyszłości. Więc spróbuję go znaleźć. Jak się nie uda, to cóż. Trochę Lipton. O cię pierdziele. Tylu mobów to ja żebym się tu nie spodziewał. Teraz wiem. To jest takie miejsce, gdzie teoretycznie mógłby się zrespić, ale z tego co widzicie, tu go nie ma. Hmm. Dobra, może, może kiedy indziej. Ja po prostu sobie stąd idę, bo to jest niebezpieczne, co ja w tym momencie robię. Mam za dużo bardzo potrzebnych mi itemów przy sobie. A zamiast się przejmować itemami, to łażę po Lush Cave'ie. Aha, Glowberries. Dobra, to jeszcze Glowberriesy zbierzemy. I dopiero wtedy wracam. Fajnie byłoby... Fajnie byłoby nie zakończyć swojego życia w tak głupi sposób. Eee, tutaj. Tutaj zbierzemy. Niestety szkoda, że tego Dripstone'a się nie udało znaleźć. Ale, ale niech będzie. Mamy coś do podsadzenia się? Nie za bardzo. Eee, możemy to z blokami w sumie zrobić, bo bloki się szybko wydobywa. Okej. Sobie lecą te boróweczki na dół. Czy są mi potrzebne? No raczej tylko do wystroju. Okej.
Okej, łopatą, łopatą się... Sorry, że mało mówię, ale nie chciałbym... Nie chciałbym zakończyć swojego żywota w tak głupi sposób, tak jak mówiłem. Okej, gdzie te glowberriesy? Eee, pochodnie, z powrotem do łapki. Ja je zbierałem gdzieś... Już zniknęły? Niemożliwe. A, dobra, robię cięcie, bo to, to nie ma sensu, żebym ja tu biegał i wam opowiadał. Okej. Take it or leave it. Ja oczywiście biorę. Yy, wracając do domku, jestem mniej więcej tysiąc bloków, jak widzicie. Yy, od mojego miejsca stałego zamieszkania, pobytu czy... Yy, w każdym razie, no. Ja sobie na to skoczyłem. Damage nie potrzebuję. Dobra, trzeba się czegoś pozbyć. I pozbędę się tych dwóch bloków, bo nie są mi potrzebne. Oczywiście ja sobie koordynaty tego miejsca zapiszę, żeby nie było. A to mi będzie potrzebne, tak jak mówię, do jednego z przyszłych projektów, bo y, ostatnio oglądam taki fajny kanał, który już y, bardzo, że tak powiem, pozytywnie zakręconego y, na punkcie Minecrafta człowieka, który już tą serię od, y, od nie wiem, tysiąca czterystu czy tysiąca pięciuset odcinków y, prowadzi na, jak zakładam, y, jednym świecie. Y, no i generalnie z bloku błota da się zrobić glinę przy użyciu tego dripstone'a, y, co jest moim zdaniem niesamowitym game changerem i zdecydowanie chciałbym trochę gliny używać, bo ja cegieł właśnie nie używam z tego powodu, że trzeba gliny dużo zbierać, a to by mi bardzo pomogło w efektywnym zbieraniu jej. Dobra, tu była łopata. Łopatą się... Zajmuję się tą przy użyciu łopaty. Okej, kilo z powrotem w łapkę. Więc, więc tak mówię, glina jest potrzebna, glina fajnie wygląda, więc na pewno będę jej więcej używał. W ogóle tak zdałem sobie sprawę, że ostatnia część naszej przygody, yy, znaczy mojej przygody, będzie troszkę niebezpieczna z bardzo prostego powodu. Yy, nie wziąłem łóżka i ten błąd może mnie kosztować niestety życie. Więc yy, mam nadzieję, że nic złego się nie stanie i po prostu sprintem przez las. To, taka jest y, strategia na ten moment. Okej. Ostatnia faza przed nami. Wystarczy tylko teraz bezpiecznie mniej więcej z tego klifu zejść i nie stracić za dużo zdrowia i jesteśmy w domciu, jesteśmy cali, zdrowi. Wszystko super, git.
Uff. Czuję się bezpiecznie, wiedząc, że mam tu spawn pointa. Podsumujmy więc, co udało mi się zebrać na tym naszym wypadzie. Udało mi się zebrać liany, udało mi się zebrać te świecące jagody, udało mi się zebrać sadzonki akacji, świerku, yy, namorzynu i drzewa dżunglowego. Udało mi się zebrać bambus, trzcinę potrzebną do enchantu, skórę całą potrzebną na enchant. Udało mi się zebrać oczywiście te mięsa. Do tego udało mi się zebrać kaktusy, udało mi się zebrać mosbloki. O, ty drewnie nie będę gadał. Udało mi się brewing stand zebrać, udało mi się zebrać y, dripstone, udało mi się zebrać dripstone nowe bloki, udało mi się zebrać słodkie jagody, udało mi się zebrać trochę siana, udało mi się zebrać, a raczej nie stracić aż tak dużo żelaza. Udało mi się zebrać ziemniaki, yy, nasiona buraka, marchewkę, kokobinsy i trochę mossy cobblestone'a. Moim zdaniem opłacało się. Nie zajęło to tak długo. I teraz y, jeszcze muszę zobaczyć, ile to wszystko potrwa, jakoś to sensownie zmontować i zobaczymy, co będziemy robić dalej, bo nie wiem, jak dużo jeszcze czasu, że tak powiem, antenowego nam zostało. A okazało się, moi drodzy, że niestety czas antenowy już nam się skończył, więc nie pozostaje mi nic innego niż zachęcić was do zasubskrybowania, zostawienia łapki w górę, komentowania. No i cóż, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Ja się bardzo dobrze bawiłem. Wiem, że dużo dzisiaj odcinka zajął timelapse, no ale nie chcę was y, trzymać tutaj, nie wiem, godzinę, bo i tak nie będziecie tego oglądać. Yy, bardzo mi miło było dla was nagrać ten film. Yy, nie zapomnijcie również o wejściu na kanał RedCore Variety i zostawieniu mu suba czy też komentarza. Oczywiście kanał RedCore Variety jest w języku angielskim prowadzony. Cóż, ode mnie to na tyle. Trzymajcie się, zawsze ciepło, zawsze bezpiecznie. Bye!